W drodze na jednej nodze stał strach na wróble, ku się przestrodze. Miał straszyć wróble, wolny i sroni, pilnować ptactwo, chodzące na boki. Strach był to jeden, w swoim rodzaju wyjątek, jak dobrze w górskim uczaju. Nie lubił starzyć, czuł się samotny w ciągłej depresji, bardzo markotny. Na wojnę z ptactwem nie miał ochoty, nawet nie lubił ich w rubli gromada tuż niedaleko na pół. Jeden przy siadł na głowie strach, i wiązką pszenicy przed żeń nosem mu machał. mu wypiął szary brzuszek i tak przemówił do silnych łóżek. Z waszych przesądów i obaw i niezły interes tu na nas widzę. Za darmo można mieszkać w rękawie, w kieszeni się zmieści pięć no, w rubli prawie. W nogawkach z by, będą tam pale w całej wsi słynne. Za dobrych chwil kilka kwadras niecały, Wszystkie się ptaki do stracha zleciały. Były to tam srogi, co kradły chętnie, Skowronek, co śpiewał smętnie, Wróbel, co twierdził, że jest onem górskim, I sowa z referatem o szlaku mazurskim. A wrógli była wyraźna przewaga Od małego w pieluszce do siwego dziada. Strach był wyraźnie rozpromieniony, pre pierwszy od wieków zupełnie zmieniony. Śpiewał piosenki, machał rękami. Ptaszki, jest mi cudownie zmarny. I tak by trwała słodka gdy gdyby nie było pewnego ranka. Wicher przywiedział koło zatoczył, stachano wróble od tyłu zaskoczył. Poszarpam strzępy, stracha ubranie i po na Wróble płakały, wrony krakały i wszystkie ptaki lamentowały. Głowy zostały nasze bez dachu. Ktoś się spodziewał takiego krachu? Moral jest jasny jak słońca promienie. płaci regularnie ubezpieczenie.